Jest taka jedna Zosia. Nazwano ją Zosia Samosia, bo wszystko sama, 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 ważna mi dama. Wszystko sama lepiej wie, wszystko sama robić chce. Dla niej szkoła, książka, mama nic nie znaczą, wszystko sama. Zjadła wszystkie rozumy, więc co jej po rozumie? Uczyć się nie chce, bo po co, gdy sama wszystko umie. A jak zapytać Zosi, ile to 2 i 2? 8. A kto był Kopernik? Król. A co nam Śląsk daje? Sól. A gdzie leży Kraków? Nad Wartą. A uczyć się warto? Nie warto, bo ja sama wszystko wiem i śniadanie sama zjem, i samochód sama zrobię, i z wszystkim poradzę sobie. Kto by się tam uczył, pytał, dowiadywał i czytał? Kto by sobie głowę łamał, kiedy mogę wszystko sama, sama? Toś ty taka mądra dama, a kto głupi jest? Ja sama.